Kochani, ozdoba świąteczna, więc robię sobie kawę i wracam. Będziemy robić. Cześć, z tej strony Monika. Słuchajcie, dzisiaj jest dwudziesty drugi. Ja ten filmik dam dwudziestego trzeciego, więc to będzie dzień przed Wigilią. Dzisiaj zrobię ozdobę świąteczną. Powiem Wam, że w tym roku hmm, moja Wigilia nie zbyt fajnie się zapowiada, bo niestety Ramazan ma zmianę, więc tak wyszło, jak wyszło. Dowiedzieliśmy się niedawno, jak dostał grafik, więc no nie może nic zrobić z tym. No trudno. W tamtym roku byliśmy razem, w tym roku po prostu będziemy na telefonie. Zresztą ja porozmawiam sobie z rodziną moją, e, później z Ramazanem, a później dobra książka i piecyk, więc też Wigilia dla mnie będzie super. Już Wam powiedziałam, że bardzo chciałam sobie świąteczną ozdobę zrobić, którą widziałam w internecie. Zresztą moja koleżanka Monika, która mieszkała w Ankarze, teraz mieszka w Izmirze, bardzo piękne właśnie takie ozdoby szyła na maszynie. No ja jestem bez talencie do maszyny, więc sobie zrobię jak to ja, ze śmieci. <laughs> Będziemy potrzebować troszeczkę materiału. Ja mam akurat nieużywaną skarpetkę. Dlaczego nieużywana? Bo po prostu druga zniknęła i podejrzewam, że jest w Irlandii, bo ta skarpetka tak czeka już dwa lata, więc stwierdziłam koniec. Potrzebuję słoika, potrzebuję materiał. Ja mam jeans, bo jeszcze tam trochę mi zostało, włóczka, klej na gorąco, nożyczki i prawdopodobnie to będzie wszystko. A, trochę nici, igłę z nitką, plus żeby wypchać nosek, to będzie wata. Ja dzisiaj, żeby nie kucać, to jestem przy stole, ale sobie wzięłam podkładkę, żeby czasami stołu nie zniszczyć, więc kawę musiałam sobie zrobić. Słyszycie, że moje psy wariują i zaraz pójdą na dwór, bo, bo po prostu dzisiaj są niedobre, rozbrykane, ale na dworze nie chcą siedzieć, bo jest minus. Dobra, zaczynamy. Ja dzisiaj zacznę, powiem Wam, że ja widziałam to w internecie, ale jeszcze nie wiem za bardzo, jak się za to zabrać. Yy, więc, więc no, po kolei. Najpierw w dół. Dobra. To obcinamy spodnie.
Trzeba to owinąć, więc myślę, że dotąd. Ok. Dobra. Zakręcamy słoik. Ja mam po miodzie bal. I oklejamy go dookoła. Z tym słoikiem to ja trochę wymyśliłam, bo wiecie, tam w internecie była chyba y, y, butelka plastikowa i karton. No ja powiem Wam, że karton, no nie mam kartonu i butelek takich plastikowych też nie mam, więc wymyśliłam, że słoik też będzie dobry. Więc dobra. Kleimy. Będzie. No i tutaj też możemy przykleić, chociaż góra tak naprawdę nie będzie ważna, bo będzie całkowicie zakryta. W ogóle chciałam Wam powiedzieć, że w tym roku chyba tak za bardzo nie będę robić tej Wigilii, no bo jak będę sama, no to bez sensu. Może tylko sobie karpia zrobię. A taka ciekawostka. Ciekawa jestem, ile z Was wie, że tak naprawdę karp pochodzi z Turcji i był przywieziony przez mnichów do Polski. Że karp to wcale nie jest polska ryba. Kiedyś ja tak uważałam, że to jest polska ryba i dlatego wigilijna, a tak naprawdę karp jest turecki. Chociaż też słyszałam, że ktoś mówił, że myślał, że z Chin przyjechał. Nie, tak naprawdę przyjechał z Turcji. Naprawdę. I po prostu dobrze mu w naszych wodach, dlatego się zaklimatyzował i dalej jest. Wiedzieliście o tym? Ja nie wiedziałam. Niedawno się dowiedziałam. Proszę. Tak będzie Nasz słoik owinięty, proszę, tak. Teraz robimy, hmm, właśnie się zastanawiam, czy pierwsze zrobimy czapkę, czy pierwszy zrobimy wąsy. Może czapkę. Chociaż nie, wąsy zrobimy. Dobra, to wąsy będą beżowe. I teraz to będzie tył, więc musimy tutaj równo przykleić, gdzieś tu, żeby ta broda też nie była za nisko. Ok. Tu. <laughs> Taki właśnie będzie brodacz. Dobra. No i teraz, teraz zrobimy mu co? Zrobimy mu może nos. Tak, pierwszy będzie nos. Ok, to szyjemy. Jest, skończyłam. Słuchajcie, teraz trzeba ją wypełnić tutaj watą. No i tu problem jest, nie mogę znaleźć nigdzie mojej waty, więc stwierdziłam, że użyję sobie paru y, moich kosmetycznych y, płatków. Nic się nie stanie, a, a przecież to też tam w sumie taka wata, no nie? Więc wypychamy, tyle powinno starczyć. I teraz robimy to tak. Ha, patrzcie, <laughs> haha, udało się! Udało się. Pierwszy raz zrobię nos.
Igłę odkładamy, już nam nie będzie potrzebna. No i słuchajcie, ten nos przykleimy. Jest trochę <laughs> duży, ale będzie super. Więc znowu klej na gorąco. Zaczyna być piękny. Dobra, to robimy teraz mu czapeczkę. Czapeczka będzie, powiem Wam, że mam trochę jasnego, właśnie widzę. Tylko ta czapka trochę mu odstaje, więc może tak go pognieciemy lekko i pompona zrobimy. <laughs> Więc będzie o wiele ładniejszy, prawda? Więc zróbmy pompona. Takiego małego, niedużego. Dobra. Taki o. Jest, nie musi być idealny. Więc tu go biorę i przyklejam. Zobaczcie. I wiecie co? I na tą stronę czapkę mu wezmę, przykleję. Tu dokładnie. Wiecie co? Yy, wspominałam w, w poprzednim filmiku, że yy, dziewczyny dostały cieczkę i moje psy też wariują. I teraz bierzemy się za trochę fryzurę. Proszę. Jak Wam się podoba? I chciałam Wam jeszcze powiedzieć, żebyście się nie smucili, bo dwudziestego czwartego ja rano spędzam dzień intensywnie, bo pojedziemy z Ramazanem po jakieś tam zakupy, plus jeszcze moja czwarta szczepion- szczepionka, plus czwarty zastrzyk, więc muszę go przyjąć. Więc pojedziemy do miasta, później przyjedziemy, zjemy jakąś tam grzybową, może karpia. Więc y, chcę Wam życzyć przy okazji zdrowych i wesołych świąt i żeby te święta były lepsze niż w tamtym roku i żebyście y, co sobie wymarzyli, to żeby się Wam spełniło. Ja wysyłam Wam pozytywną energię, ile tylko się da, więc y, wszystkiego dobrego i do następnego filmiku. Görüşürüz!